Tak naprawdę wiosna dwa tysiące trzynastego roku była dość mocna. Muszę przyznać, że kilka gier mi nieźle siadło w tym okresie. Było kilka rozczarowań. Tutaj Blood Dragon chyba wchodzi na moją listę największych rozczarowań tej, wios- tej wiosny. Wiem, że gra spotkała się ogólnie z dobrym przyjęciem, nie zawsze może, ale ja osobiście uważam to za grę dość przereklamowaną, która na tym humorze nie zajeżdża, nie, nie jest w stanie zajechać zbyt daleko. Tak naprawdę ostatecznie wybierałem spośród dwóch gier i był to BioShock i Metro Last Light. Ale ostatecznie skłaniam się ku Metro Last Light. Mimo wszystko BioShock psuł się moim zdaniem pod sam koniec, zbyt dużo starał się wytłumaczyć, natomiast Metro miał dużo niedopowiedzeń. Był światem, który jeśli ktoś nie czytał książki, tak jak ja, mógł sobie więcej historii tworzyć wokół tego, co ta gra przedstawiała. Sam gameplay był moim zdaniem kapitalny, kilka świetnych scen, strzelanin z ludźmi, połączenie mechaniki skradanki plus survivalu. Świetna rzecz, klimat po prostu pierwszorzędny, trzymał mnie w napięciu od początku do końca i nie jest to w ogóle na wyrost. Uważam, że rzeczywiście Last Light powinno zająć pierwsze miejsce w naszym rankingu.
Na mnie zdecydowanie największe wrażenie podczas tej wiosny zrobiło The Last of Us. Głównie dlatego, że wcześniej na przykład pretendentem w ogóle na grę roku był dla mnie BioShock Infinite, ale w porównaniu do The Last of Us zdecydowanie bardziej czuć, że ta gra jest po prostu grą. To znaczy różne mechaniki pokroju zbierania monet, jakiegoś tam zbaczania ze ścieżki, po prostu często przypominamy sobie o tym, że gramy i to wyciąga nas w pewien sposób z historii i musimy na takie rzeczy przymykać oko, jeżeli chcemy się po prostu wczuć. The Last of Us robi te rzeczy o wiele lepiej. To jest po prostu świetna, ciekawa i wciągająca historia, która jest zupełnie niezaburzana przez to, że uczestniczymy w niej grając. Nie mamy tutaj, nie ma tutaj żadnych skrótów myślowych. Po prostu iluzja stworzona przez Naughty Dog, że jesteśmy w istniejącym, w prawdziwym, realnym świecie, jest zrobiona znakomicie i kompletnie nie ma tutaj praktycznie żadnych elementów oprócz czasem kulejącej sztucznej inteligencji, która nas wytrąca z tego, że jesteśmy w skórze głównego bohatera. Poruszająca historia, która do tego, a właściwie to przede wszystkim jest okraszona naprawdę świetnym i wciągającym gameplayem. Takich gier chcemy więcej.
After all we've been through, everything that I've done, it can't be for nothing.
Moją wiosnę zdominował Wargame, w którego gram od fazy beta. Gram głównie w trybie, czy przede wszystkim w trybie wieloosobowym, z T-Bonem oraz kilkoma innymi kolegami. Jest to w zasadzie w tej chwili jedyna tak realistyczna strategia czasu rzeczywistego i w zasadzie jedyna, jaka w tej chwili jest o zimnej wojnie. Gra bezkonkurencyjna. Cóż mogę o niej dalej powiedzieć? No, dla mnie, dla mnie to faktycznie jest gra, gra wiosny. Drugim tytułem, w który co prawda nie grałem, ponieważ wyszedł na platformę inną niż, niż posiadam, ale czekam na premierę wersji pecetowej, jest lub byłby State of Decay. Dla mnie, dla mnie, znaczy ta gra w ogóle rozniosła się echem w społeczności posiadaczy Xboxa. Jest to Zombie Survival. I dla mnie to by był taki troszeczkę uproszczony, fabularny DayZ z pecetów, którego grałem w zeszłym roku, z ciutkę inną grafiką, troszkę innym podejściem. I ja, i gdyby, gdybym miał Xboxa, to bym to kupił. W tej chwili czekam na wersję pecetową, więc to jest taka moja pseudo-gra wiosny yy, tematyczna.
Humanity is too blind to see where salvation lies.
Tak naprawdę są dwie gry, z którymi spędziłem dość dużo czasu w trakcie wiosny. Jest to BioShock Infinite i Metro, jednak z tych dwóch gier tutaj wybieram w tym rankingu chyba Metro, bo jednak raz, że Metro było bardzo pozytywnym, pozytywnym zaskoczeniem dla mnie. Owszem, mówiło się już, że to będzie niezła gra, ale jednak okazało się, że to jest bardzo dobra gra, a w przypadku BioShocka to jakby było w miarę oczywiste, że to będzie solidny kąsek. No i finalnie jednak Metro jakoś mnie bardziej zauroczyło pod kątem i rozgrywki, i fabuły, i scenariusza, i również niesamowitego klimatu. Ja już wiele się wypowiadałem na temat Metra, więc tutaj nie chcę jakby się powtarzać, ale to jest gra, która podnosi poprzeczkę jeszcze wyżej od czasu pierwszej części, bo jedynka była w miarę solidna, ale jednak dużo jej brakowało, przede wszystkim jeśli chodzi o płynność rozgrywki. A dwójka tutaj naprawia wszystkie błędy swojego starszego brata. E, mamy i bardzo dopracowaną rozgrywkę w, i w warstwie skradania się, i w warstwie strzelania, i w, i w warstwie walki z ludźmi, i z walki z potworami. Dodajmy do tego świetny klimat, bardzo zróżnicowane lokacje, które zachwycają swoją oprawą graficzną i, co najważniejsze, oprawą artystyczną. Oraz na deser całkiem niezły scenariusz, całkiem niezłą fabułę, znajdzie się kilka miłych twistów, e, które finalnie prowadzą do bardzo satysfakcjonującego doznania i bardzo satysfakcjonująco spędzonych kilku godzin. Więc u mnie Metro Last Light zdecydowanie najlepsza, najbardziej satysfakcjonująca i najmilej wspominana gra tej wiosny.
Na pewno dla większości to może być zaskoczenie, ale lubię takie mniejsze tytuły, więc ja bym wybrał Don't Starve. Mimo że tu będzie mały paradoks i więcej grałem w tą grę w becie, zanim wyszła, niż jak już się ukazała. A mimo to myślę, że to jest taki fajny, mały tytuł, sandbox, który wciąż jest rozwijany. To mnie właśnie tak kręci, że ta gra nie umarła po premierze, tylko ciągle twórcy coś dodają nowego i można tam chodzić sobie tym Wilsonem po nowych jaskiniach i tak dalej. Więc myślę, że to jedna ulubiona gra wiosny. Jeszcze Wargame Airland Battle. Wprawdzie strategie umierają i nie jest w tej kwestii najlepiej. Mamy, w sumie mógłbym wymienić trzy duże: Company of Heroes, StarCraft i Wargame teraz, ale z tych trzech dla mnie Wargame jest takim najbardziej realistycznym podejściem i ogólnie lubię te klimaty zimnej wojny. Poza tym ta gra jednak robi coś nowego, mianowicie dodano serwery dedykowane, więc naprawdę toczenie bitew takich dziesięć na dziesięć to jest zupełnie inne doświadczenie niż jakieś mniejsze potyczki lokalne, więc tym mnie kupiła i dla mnie to są najlepsze gry wiosny.
Do I need to remind you what is out there?
Once upon a time, I had somebody that I cared about.
Mnie osobiście grą tej wiosny jest definitywnie The Last of Us. Pomijając, że gameplayowo raczej tutaj nie wprowadza żadnej rewolucji, bo nadal jest to taka y, skradanka zmieszana z grą akcji, ale ta gra przede wszystkim to świat przedstawiony i postacie. Naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnim razem tak bardzo bałem się zombiaków, czy tak y, dokładnie zwiedzałem świat, który przemierzam. No i do tego postacie i niesamowita fabuła. Dla większości graczy może początkowo The Last of Us będzie, może się zdawać przehypowany, ale co naprawdę polecam, żeby poczekali tak do połowy albo trzech czwartych gry, kiedy naprawdę fabuła nabiera impetu i y, no, mają miejsce momenty, których no, my jako gracze, wydaje mi się, długo nie zapomnimy.
Let's get a move on.
Tak się złożyło, że spośród tych dziesięciu tytułów prezentowanych w artykule grałem w sześć, poza The Last of Us, co żałuję. Niestety musi trochę poczekać i przypuszczam, że byłaby to jedna z gier w czołówce. Zdecydowany zwycięzca Metro, tutaj nie mam żadnych wątpliwości, BioShock jednak nie zmiażdżył mnie tak, jak się spodziewałem. Metro z kolei jest dużo lepszą grą niż myślałem, jednak ta poprzednia część była całkiem niezła, miała świetny klimat, niestety tam gameplayowe błędy troszkę mnie zniechęciły do tego wszystkiego. W przypadku Last Light już takich problemów nie ma, gra mi się naprawdę bardzo podobała. I muszę przyznać, że duże wrażenie zrobił na mnie Call of Juarez. Nie uważam, że to jest gra naprawdę jakaś y, topowa, nie wiem, że zmiażdżyła i tak dalej, ale bardzo mi się podoba kierunek, w którym Techland poszedł. Dziki Zachód, y, ta grafika borderlandsowa, chociaż tak naprawdę y, kojarząca się z Outlaws, kto grał w stary western LucasArtsu, ten doskonale wie, o co chodzi. Bawiłem się naprawdę nieźle w, w Gunslingera i muszę przyznać, że jest to jedna z właśnie z kilku gier, które mógłbym powiedzieć, że są naprawdę, że były naprawdę niezłe tej wiosny.
Our last hope.